If this world doesn't fear us yet, it will.
Cześć i czołem Outriderzy, witam Was ponownie. Dzisiaj materiał będzie okraszony tematem farmy sprzętu klasy epickiej, a także bardzo ważnego materiału zwanego potocznie tytanem. Tytan używany jest do ulepszenia sprzętu. Każdy element wyposażenia, któremu pragniemy zwiększyć poziom, wymaga dość sporych ilości tego materiału, ale farma ta pomoże Wam szybko zdobyć odpowiednie ilości tego składnika. Ja grałem i robiłem to manipulantem. Pozostałe klasy również będą mogły korzystać z tego sposobu, co prawda mniej efektywnie. Na co pozwoli Wam ten sposób? Na zdobycie w godzinę minimum sześćdziesięciu epickich przedmiotów i od stu do czterystu sztuk tytanu. Ilość materiału uzależniona jest od poziomu postaci i od tego, czy będziecie przerabiać na materiał epicki sprzęt, który Wam wypadnie. Co będziecie musieli robić? Powtarzać pierwszą sekwencję fabuły głównej z terytorium lasu o nazwie Wytrop Chrysaloida i ubić wspomnianego bossa. Po zastosowaniu tej taktyki i tych umiejętności będziecie go w stanie ubić na każdym poziomie świata. Co potrzebujecie? Karabin wyborowy, najlepiej jednostrzałowy, gdyż ten typ oferuje Wam największe obrażenia na pojedynczy pocisk. Dodatkowo pomoże Wam umiejętność, którą można wsadzić w karabin, a mianowicie mózgożer, który powoduje, że trafienia krytyczne nie zużywają amunicji. Dzięki niemu będziecie mogli strzelać ogniem ciągłym, bez przeładowania i zaoszczędzić amunicję. W tym momencie możecie już iść na bossa i z powodzeniem go ubić, ale nie będzie to efektywne. Jeśli jednak posiadacie klasę manipulanta, polecam dodać do pancerza umiejętność spaczone pociski. Efekt umiejętności jest aktywny na dwa magazynki przed rozpoczęciem czasu odnowienia. Dzięki tej umiejętności będziecie mieli drugą szansę podczas użycia umiejętności spaczone pociski na zwiększone obrażenia, które zaserwujecie bossowi. Jeśli chodzi o drzewko umiejętności, możecie je na bieżąco resetować, dlatego przed bossem klasa manipulant może nabyć tą umiejętność, która jeszcze bardziej zwiększy Wam próg pomyłki. Będziecie mogli nie trafić krytyka, a umiejętność pozwoli Wam nadal używać spaczonych pocisków. Gdy pojawicie się w instancji bossa, w lewym rogu od razu ustawcie umiejętność Skradziony Czas, co pozwoli Wam uniknąć jego ryku, który zadaje sporo obrażenia. Następnie celujecie w jego lewe ramię i cały prawy bok. Podczas strzelania w pęcherze odłupiecie część jego pancerza, przez co boss pozostanie podatny na obrażenia krytyczne. Następnie używacie umiejętności spaczone pociski, która zwiększy Wam praktycznie dwukrotnie zadawane obrażenia. Celując w otwarte rany będziecie strzelać cały czas krytykami, dzięki temu nie musicie przeładowywać, a póki trafiacie, umiejętność Wam się nie kończy. W ten sposób wystarczy około trzydziestu strzałów, a boss położy się spać. Ja osobiście podczas używania umiejętności zadawałem mu od trzydziestu do sześćdziesięciu tysięcy obrażeń na pojedynczy strzał i ubijam go w mniej więcej minutę. Podczas drugiej fazy nie zdążył nawet przyzwać na pomoc swoich pomocników Strixów, ani obrzucić nas kamieniami. Dzięki temu będziecie mogli pozyskać spore ilości sprzętu, które pozwolą Wam uaktualnić wyposażenie, zdobyć nowe umiejętności podczas rozkładania itemów, a także pozyskać spore ilości tytanu, które Wam się przydadzą. Jeśli chcecie posłuchać o kolejnych ciekawych sposobach na walkę z bossami, czy też zwykłymi przeciwnikami, dajcie znać w komentarzu. Zapraszam Was na grupę kanału na Facebooku, a także na naszego Discorda. Linki do tych społeczności znajdują się w opisie tego materiału. Życzę Wam powodzenia, Outriderzy, owocnych łowów i bezpiecznego powrotu do miasta okopów. Trzymajcie się, cześć!